Cześć, witajcie. Dziś opowiem Wam o 10 najlepszych książkach świata, jakie przeczytałem. Wybór był dość trudny, dlatego pod koniec filmiku wspomnę również o pozycjach wyróżnionych. A więc nie traćmy czasu i zaczynamy. Zielona Mila. Akcja ma miejsce w więzieniu Cold Mountain w latach 30. ubiegłego wieku. Opowieść snuje klawisz Paul, który usiłuje rozwiązać zagadkę niewinności skazanego na śmierć Johna Coffey. Bezapelacyjnie plusem tej powieści jest narracja pierwszoplanowa. Doskonale przedstawieni bohaterowie, trzyma w napięciu. Jest to zdecydowanie najlepsza książka Stephena Kinga. Jedyny minus to wątek z myszą. Wydaje mi się, że był niepotrzebny.
Somehow I'll find my way home. My sun shall rise in the east.
Mistrz i Małgorzata. Akcja przenosi się z Moskwy czasu Stalina do Palestyny za Jezusa i Poncjusza Piłata. W publikacji groteskowy obraz Rosji lat 30. z jej realiami obyczajowymi. Fascynujący i ponadczasowy obraz walki dobra i zła. Za zdecydowane plusy tej powieści uważam wysoki poziom artystyczny. Naprawdę książka wielopoziomowa, możliwa do interpretacji na wiele sposobów, magiczna, tajemnicza. Najlepsza książka literatury rosyjskiej. Choć do końca zastanawiałem się między nią a braćmi Karamazow. Złodziejka książek. Główna bohaterka Liesel Meminger jako mała dziewczynka dorasta w ciężkich czasach naznaczonych głodem, biedą, cierpieniem i śmiercią. Liesel traci brata i matkę. Jej przybrana rodzina ukrywa Żyda w piwnicy, a akcja dzieje się w samych Niemczech w trakcie II wojny światowej. Przybrany ojciec uczy ją czytać. Dziewczynka kradnie książki, co przynosi jej szczęście i staje się jej sensem życia. Opowieść snuje śmierć, która w trakcie wojny miała ogrom pracy. Z tej perspektywy przyglądamy się losom mieszkańców tego fikcyjnego miasteczka.
Dużym plusem jest ciekawy styl autora. W tekście występują przerwy, takie wstawki z krótką charakterystyką postaci i lokalizacji. Frapująca forma narracji, krótkie rozdziały, przyjemnie się to czyta, wzruszające zakończenie, no i przede wszystkim wielowątkowość. Minus za to, że autor spłaszczył problematykę Holokaustu. Owszem, wspomniał o utraconych majątkach Żydów, o paradach publicznych, w trakcie których za rzucenie kawałka chleba poszkodowanym groziło kilka batów, ale nie wspomniał o prawdziwym terrorze, o łapankach, ulicznych egzekucjach. Za to szokującym wydarzeniem dla mieszkańców miasta był palący się stos książek. Kolejna powieść, która zasługuje zdecydowanie na top 10, to Nawałnica mieczy, Krew i złoto. Zdecydowanie najlepsza z cyklu Pieśń Lodu i Ognia J.R.R. Martina. To była ostatnia część, która tak mocno nie odbiegała od ekranizacji, od serialu, który później zawojował światem. Naprawdę doskonała powieść, stawiam ją na równi z Władcą Pierścieni. Ojciec Chrzestny. Vito Corleone jest ojcem chrzestnym jednej z sześciu nowojorskich rodzin mafijnych. Sprawuje rządy żelazną ręką, a ci, którzy nie podporządkowują się jego decyzjom, nie mogą liczyć na łaskę. To człowiek honoru, ale zarazem tyran i szantażysta. Kiedy odmawia uczestnictwa w nowym, niezwykle opłacalnym interesie handlu narkotykami, wchodzi w ostry konflikt z Cosa Nostrą. Powieść niesamowicie wciąga, łatwo się ją czyta, doskonale opisany świat lat 40. i 50. Genialne dzieło w każdym aspekcie, zasługujące na dyszkę.
Rok 1984. Oceanią włada komunizm. To, co powie Wielki Brat, jest jedyną prawdą. W tym świecie znikający ludzie to codzienność, zaś do popełnienia zbrodni wystarczy sama myśl. Za plusy uważam przede wszystkim fabułę. Autor pisał to dzieło tuż po II wojnie światowej, a przedstawił naszą teraźniejszość społeczną. Niesamowita, wstrząsająca lektura, doskonała gra emocjami, bardzo dobrze przedstawieni bohaterowie. Za jedyny minus to trochę trudny i nużący początek w powieści. Jeden, by wszystkimi rządzić, jeden, by wszystkie odnaleźć, jeden, by wszystkie zgromadzić i w ciemności związać. Odkrycie nieba. Onno i Max są mądrzejszymi od doświadczenia półwiecza braćmi Czarodziejskiej Góry Tomasza Manna. Obaj stają się uczestnikami rozgrywki tajemniczych sił i obaj ulegają urokowi tej samej kobiety. Kiedy rodzi się dziecko o niezwykłych zdolnościach, nie wiadomo, który z przyjaciół jest jego ojcem. Właśnie temu chłopcu jeden z aniołów powierzy niezwykłą misję dostarczenie tablic z dziesięciorgiem przykazań z powrotem do nieba. Na początku miałem mówić o drugiej powieści Husseiniego, Tysiąc wspaniałych słońc, lecz uznałem, że warto dać szansę mniej znanemu autorowi. Powieść Harry'ego Mulisza to doskonała podróż, wyśmienita fabuła, wielowątkowość, którą lubię. Minus to fakt, że na początku ciężko było mi przywyknąć do dość oryginalnego, specyficznego stylu autora.
Przedstawicielem gatunku thriller w tym zestawieniu top 10 najlepszych książek świata jest Milczenie owiec Harrisa, fenomenalny thriller psychologiczny, a przede wszystkim postać Hannibala Lectera. Chłopiec z latawcem. Historia chłopca z Kabulu. Jest on świadkiem sytuacji, w której bliskiej mu osobie wyrządzono krzywdę. Ta postawa zrodzi w nim uczucie bólu i wstydu, które ciągną się za nim przez lata, aż do momentu, gdy sam nie rozprawi się z demonami przeszłości. W tym celu wraca do wyniszczonego wojnami Afganistanu. Za plusy tej książki uważam genialne budowanie napięcia, świetna konstrukcja dialogów i zacne opisy miejsc oraz wydarzeń, fabuła nasiąknięta dramatyzmem. Jedyny minus to zachowanie głównego bohatera i zwyczaje panujące w Afganistanie były z czasem bardzo irytujące.